Grajmy sobie ostatnią bitwę. Jazda. Odena. No jak zwykle on zaczyna. Ja nie lubię, jak zaczyna. Raz jak zaatakuje, to mnie może zabić. Dobrze, na szczęście tylko dwa. Może mieć jedną tarczę, więc po nim. I tak wygraliśmy paczuszkę. Z Dena. U, tylko sto. No. Więc temu jeszcze trochę zajmie, żeby się wykluć. Więc troszkę jeszcze będzie. Ale w międzyczasie zróbmy sobie Battle Stage'a dwudziestego trzeciego, dwudziestego, trzydziestego drugiego i trzydziestego trzeciego. Myślę, że tak i tak wystarczy. Więc widzimy się już po walce. Cześć, ja jestem PixPro i witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy tutaj nie to, nie to. Wbijemy sobie Diplodocusa na czterdziesty poziom, co będzie dosyć trudny, bo mam tylko go na razie na trzydziestym. I musimy poczekać, aż się ten tu wykluje. I wtedy sobie wrzucimy Diplodocusa. I jeszcze tutaj musimy sobie tego wbić na trzydziesty poziom. I co tu jeszcze było? A, to o to chodzi. Mamy event o Helicopriona i Dena. Więc zróbmy sobie o Helicopriona. Dobra, jak zwykle nie jestem efektywny. Dobra, jak zwykle najpierw pozbieramy sobie punkty. Potem damy do zaatakowania. I potem damy tak. No, myślę, że to będzie dosyć łatwe. A będziemy mieli kolejnego pływającego dino.
No, on ma jeszcze mniej ataku ode mnie. Więc za bardzo mi tu nic nie zrobi. Chyba że zmieni. No właśnie. I teraz mi już zada dosyć sporo. Dobra. Ale my też zmieniamy. Na tego. On nie ma nic, atakujemy raz. Jednego zachowujemy. Ten za dwa mi nic nie zrobi. Ale zaatakował. Jak zaatakował, to my też zaatakujemy. Raz, dwa i po nim. Cyk. Ten musi użyć wszystkiego. Zużył. I my teraz go bardzo łatwo wykańczamy. Cyk, cyk, cyk. I Helicoprion. Dużo punktów. I możemy go sobie teraz już w sklepie kupować. Coś tu jeszcze mamy. I została nam jeszcze tutaj paczka Odyna. Przygotuję sobie ją i widzimy się zaraz. Tylko że jeszcze najpierw odbierzmy sobie tikeciki. czterdzieści tysięcy golda. I tutaj proszę. Niestety nie będzie. Samo mięso. Mm. Kupmy sobie kolejne tikeciki. I fajnie. Już prawie paseczek jest. Cyk. Cyk. I zaraz wracam. I wygraliśmy walkę. Pierwszy battle stage zrobiony. I przy okazji widzę, że mi się mogę zaspidować. Właśnie to legendę.
Jest to nasz pierwszy cave'owy dinozaur. I jest to legenda. Super. Na pewno nam się przyda. Dobra. I teraz możemy już sobie wsadzić tego naszego mm, Diplodokusa. Trochę się będzie wykluwał, ale damy radę. Potrzebujemy ich cztery. No, dosyć sporo. A jakie będą na jutro eventy? Dosyć fajne. Dosyć fajne. Więc przejdźmy do Battle Stage trzeciego, trzydziestego trzeciego. Na razie nic tu nie będziemy więcej robić, więc bierzemy najmocniejszy skład, jaki możemy wziąć. I jazda. Kolejna walka wygrana. Cyk. I kolejny super rare do kolekcji. Jeszcze sobie zobaczmy. Otóż będzie o Velociraptora. Mm. Dosyć fajny event. Dosyć fajny Battle Stage. W międzyczasie postanowiłem, że kupię sobie jeszcze tikecików, bo nie wiem jakie za ile potem będą. A tutaj będziemy mieli to i potem ja chcę nazbierać na gold. Więc kupmy sobie kolejny. Zakręćmy. I wyskoczyło nam to, bo oczywiście musiała być ścinka. Tu mam tyle. I właśnie tu mamy takie coś. Same takie legendy. Będziemy na to zbierać. Na przykład ile kosztuje. To bardzo mało daje. Ale to sobie wbijemy. Sobie jeszcze otwórzmy daily misję. Przypominam, są w niej legendy. I proszę. Niestety.
Więc słuchajcie, Diplodocusa w dzisiejszym odcinku nam się nie uda zrobić na czterdziesty poziom. Jest na razie tak. I zrobimy sobie go w następnym. Więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc cześć.